Obserwatorium Astronomiczne w Olsztynie. Obowiązkowy punkt dla miłośników kosmosu, w którym odbywają się pokazy astronomiczne. Muzeum Nowoczesność w Olsztynie. Muzeum prezentujące rozwój cywilizacyjny stolicy Warmii i Mazur. Zamek Kapituły Warmińskiej, perła gotyckiej architektury, niegdyś dom Mikołaja Kopernika, obecnie przekształcony w muzeum. Muzeum Warmii i Mazur, zlokalizowane w olsztyńskim zamku, muzeum prezentuje bogatą historię regionu. Wystawy obejmują m.in. zbiory archeologiczne, sztukę sakralną oraz przedmioty codziennego użytku z dawnych czasów. Wysoka Brama, jedyna zachowana brama miejska w Olsztynie, będąca symbolem miasta, wybudowana w XIV wieku, dziś pełni funkcję zabytkowej atrakcji i miejsca, gdzie rozpoczynają się liczne wycieczki po Starym Mieście. Bazylika konkatedralna świętego Jakuba Apostoła, gotycka świątynia z XIV wieku, będąca jednym z najważniejszych zabytków sakralnych w Olsztynie. Wnętrze zachwyca pięknymi witrażami i wyjątkowym sklepieniem sieciowym. Park Centralny w Olsztynie. Nowoczesny park w sercu miasta z alejkami spacerowymi, fontanną i strefami relaksu czy placem zabaw. Doskonałe miejsce na wypoczynek, organizację pikników czy aktywności sportowe. Amfiteatr imienia Czesława Niemena, popularne miejsce koncertów i wydarzeń kulturalnych w Olsztynie, zlokalizowane w pobliżu zamku. Jezioro Ukiel, największe jezioro w Olsztynie, które oferuje liczne atrakcje rekreacyjne, w tym plaże, wypożyczalnie sprzętu wodnego i trasy spacerowe. Stary Ratusz, zabytkowy budynek z 1500 roku, który dziś mieści Bibliotekę Wojewódzką. Gotycka część budowli, czyli obecne skrzydło południowe, to jeden z najstarszych zabytków architektury w mieście. Jezioro Długie, malownicze jezioro w pobliżu centrum miasta, otoczone ścieżkami spacerowymi i rowerowymi. Ciche i spokojne miejsce, idealne na relaksujący spacer czy obserwację przyrody. Park Podzamcze, urokliwy park w sąsiedztwie Zamku Olsztyńskiego, pełen zieleni, mostków i ścieżek spacerowych. Park oferuje piękne widoki na zamek i rzekę Łynę. Muzeum Archidiecezji Warmińskiej, skarbnica sztuki sakralnej i historii regionu, prezentująca cenne eksponaty od średniowiecza po współczesność, w tym gotyckie ołtarze, relikwiarze i portrety biskupów. Eksponaty znajdują się w trzech odrestaurowanych kamienicach w pobliżu konkatedry Świętego Jakuba. Muzeum Przyrody, oddział Muzeum Warmii i Mazur. Muzeum prezentujące florę i faunę z interaktywnymi wystawami i eksponatami edukacyjnymi. Główną atrakcją muzeum jest kolekcja 900 spreparowanych zwierząt żyjących w regionie. Browar Warmia, położony nad rzeką przytulny mikrobrowar z tarasem, w którym można spróbować piw rzemieślniczych i barowych przekąsek. Dom Gazety Olsztyńskiej, historyczna siedziba pierwszej polskojęzycznej gazety na Warmii, ceglany budynek dawnej drukarni z wystawami poświęconymi lokalnej historii i księgarnią. Plaża miejska w Olsztynie, Popularne miejsce wypoczynku nad jeziorem Ukiel, oferujące udogodnienia m.in. szatnie, prysznice, platformy wypoczynkowe oraz liczne atrakcje, takie jak place zabaw, boiska czy skatepark. Fontanna Ryba z dzieckiem, charakterystyczna fontanna znajdująca się na olsztyńskim Starym Mieście. Stanowi ciekawy element architektoniczny, który jest chętnie fotografowany przez turystów. Park Przygody Sniper, leśny park linowy z trasami o różnych stopniach trudności, dmuchańcami, paintballem i innymi atrakcjami. Molo Kortowo, kultowe molo malowniczo położone nad Jeziorem Kortowskim, popularne wśród studentów, mieszkańców Olsztyna i turystów. Papugarnia Olsztyn, atrakcja dla całej rodziny, w której można spotkać egzotyczne papugi. Odwiedzający mają okazję nakarmić ptaki i dowiedzieć się więcej o ich zwyczajach. Pomnik największej opony świata. Niezwykła rzeźba przedstawiająca gigantyczną oponę, największą obecnie produkowaną na świecie, której średnica przekracza 4 metry. Park Jakubowo, zabytkowy park wypoczynkowo-rekreacyjny z licznymi alejkami, mostkami i urokliwym stawem. To idealne miejsce na relaks i spacer wśród zieleni. Fontanna Układ Słoneczny, popularna fontanna w Parku Centralnym, która swoim wyglądem nawiązuje do planet Układu Słonecznego. Dzięki podświetleniu zachwyca szczególnie po zmroku. Źródełko Narzeczonych, romantyczne miejsce z legendą mówiącą, że woda z tego źródełka zapewnia szczęście zakochanym. Chętnie odwiedzane przez pary i spacerowiczów. Pomnik Mikołaja Kopernika, symboliczne miejsce upamiętniające astronoma, który przez pewien czas mieszkał i pracował w Olsztynie. Pomnik znajduje się w malowniczej okolicy zamku. Zabytkowe mosty kolejowe. Imponujące XIX-wieczne mosty kolejowe nad rzeką Łyną, będące przykładem dawnej inżynierii. Wysokość mostów, około 20 metrów, sprawia, że z przejeżdżających pociągów można podziwiać niemal całą panoramę miasta. Leśne Arboretum Warmii i Mazur. Ogród dendrologiczny znajdujący się w miejscowości Kudypy w odległości 4 km od Olsztyna. Kolekcja drzew i krzewów obejmuje obecnie około 1000 gatunków oraz odmian. Znajdziemy tu także naturalne oczka wodne, ścieżki, drewniane zadaszenia, kładki czy mostki. Park Bartbo. Bartbo to park rozrywki, karczma i kemping w jednym. 18 hektarów terenu, na którym znajdują się kilkanaście atrakcji dla ludzi kochających aktywny wypoczynek. Od parku linowego przez paintball aż po kłady i kule sferyczne w asyście segwayów. Rezerwat torfowiskowy Mszar. Rezerwat utworzony w celu ochrony torfowisk, których grubość dochodzi tu do 13 metrów oraz występujących tu rzadkich gatunków roślin. Park imienia Janusza Kusocińskiego, popularne miejsce rekreacyjne w naturalnym obniżeniu terenu z alejkami spacerowymi, niewielkimi zbiornikami wodnymi, skateparkiem czy siłownią plenerową. Park nosi imię znanego polskiego lekkoatlety i jest chętnie odwiedzany przez mieszkańców.
Warmiolandia Miasto Dzieci. Centrum edukacyjno-rozrywkowe dla dzieci oferujące interaktywne zabawy i warsztaty. Znajdziemy tu m.in. tor przeszkód, duży basen z kulkami, trzytorową zjeżdżalnię, trampoliny, mini tor gokartowy czy ściankę wspinaczkową. Olsztyński Las Miejski, największy w Europie kompleks leśny położony w granicach miasta. To ponad 1400 hektarów zróżnicowanego terenu z bogatym światem przyrody. Przez park prowadzą szlaki kajakowe, piesze i rowerowe. Mamy tu też tory saneczkowe, strzelnice, dwa parki linowe czy przyrodnicze ścieżki edukacyjne. Łynostrada, malownicza trasa rowerowa i spacerowa wzdłuż rzeki Łyny o długości ponad 11 km. Doskonała na aktywny wypoczynek i podziwianie naturalnych krajobrazów. Dom Burmistrza, najstarszy murowany budynek mieszkalny w Olsztynie, usytuowany na rynku Starego Miasta pod numerem 11, tradycyjnie uważany za najważniejszą kamienicę rynku oraz mieszkanie dawnych burmistrzów Olsztyna. Kaplica Jerozolimska jest to jeden z najstarszych zachowanych zabytków olsztyńskiej architektury, zbudowany w drugiej połowie XVI wieku. Most Świętego Jana Nepomucena, malowniczy most znajdujący się nad rzeką Łyną, znany z figurki świętego Jana Nepomucena, patrona mostów i wód. Most jest najstarszym obiektem tego typu w całym mieście. Olsztyńskie Planetarium, drugie co do wielkości planetarium w Polsce, zlokalizowane przy Alei Piłsudskiego 38. Znajdziemy tu m.in. ciekawe okazy meteorytów z całego świata czy różnego rodzaju projekcje o kosmosie. Spływy kajakowe po rzece Łyna, popularna atrakcja dla miłośników aktywnego wypoczynku. Spływy pozwalają podziwiać piękne krajobrazy Warmii z perspektywy wody oraz przeżyć niezapomniane chwile na łonie natury. Leśny Park Linowy, park rozrywki oferujący różnorodne trasy linowe o różnym stopniu trudności. To świetne miejsce na aktywną rozrywkę dla całej rodziny. Pomnik Wyzwolenia Ziemi Warmińskiej i Mazurskiej, monumentalny pomnik upamiętniający wyzwolenie regionu w czasie II wojny światowej. Jego oryginalna architektura sprawia, że jest rozpoznawalnym punktem w Olsztynie. Kościół garnizonowy, zabytkowy kościół pod wezwaniem Matki Bożej Królowej Polski, wzniesiony na początku XX wieku jako ewangelicki kościół garnizonowy Armii Cesarstwa Niemieckiego. Zwierzyniec Warmiński, leśny park zamieszkiwany przez różnorodne gatunki zwierząt, takie jak daniele, lamy, bawoły czy strusie, znajdujący się około 8 km od centrum Olsztyna. Targ Rybny, historyczne miejsce handlu rybami w Olsztynie, obecnie przekształcone w urokliwy plac na Starym Mieście, otoczone kawiarniami i restauracjami, przyciąga turystów swoim niepowtarzalnym klimatem. Aquastrefa, nowoczesny kompleks basenów z atrakcjami wodnymi takimi jak sauny, jacuzzi, zjeżdżalnie, bicze wodne i inne. Kortostrefa, nowoczesna i interaktywna ekspozycja stała, specjalistyczne laboratoria, pracownia mikroskopowa i sale do pokazów naukowych. Odwiedzający mogą poszerzyć swoją wiedzę o rolnictwie, żywności czy wpływie diety na zdrowie człowieka.
Ptaszarnia, park ptaków. Miejsce, w którym można podziwiać ponad 30 gatunków ptaków, głównie egzotycznych z całego świata. Rezerwat przyrody nad Łyną, chroniony obszar przyrodniczy wzdłuż rzeki Łyny, znany z bogatej flory i fauny. Świetne miejsce dla miłośników spacerów, obserwacji przyrody i fotografii. Osiedle Dajtki, malownicza dzielnica Olsztyna położona pomiędzy jeziorami Ukiel i Kortowskim, z naprawdę ciekawym układem ulic i zabudowy. Park za torami pod lipami, niewielki, ale urokliwy park z alejkami spacerowymi i placem zabaw. To oaza zieleni położona w spokojnej części miasta, gdzie można odpocząć od codziennego zgiełku.